Hej kochani, mamy dzisiaj pełnię księżyca. Pełnię księżyca w Lwie. E, I mamy dzisiaj, wylosowałam nam dzisiaj numer szesnasty. E, mówi się, że też jest to karma związków. Mm, ale tutaj na tej karcie pokazane jest, że jest to stara mądrość, tak? Czyli może to być mądrość naszych przodków, mądrość, która płynie z twojej przeszłości, mądrość, która może do ciebie dzisiaj dotrzeć, być może właśnie przez ten numer szesnaście, więc zwróćcie dzisiaj uwagę, czy nie pokazuje wam się gdzieś ten numer, czy nie doświadczacie go gdzieś, czy nie, mm, nie zauważacie go wokół siebie. Być może jest to właśnie taki moment, w którym go gdzieś dostrzeżecie. Może wtedy warto stanąć na chwilę, um, wzmóc swoją uważność i zobaczyć, czy, czy coś do was nie przychodzi, czy jakieś coś z przestrzeni, z czasu do was nie dociera, czy um, jakiś przekaz nie płynie do was z waszej przeszłości albo od e, waszych przodków. Bo być może właśnie tak jest, skoro dzisiaj ten numer do nas przyszedł. Jest to też w sumie siódemka, czyli bardzo duchowy, spirytualny numer. A mamy dzisiaj pełnię. Także ja wam życzę cudownej pełni, cudownego doświadczenia, a pięknego poznawania siebie, swoich możliwości, odkrywania swojej pewności siebie, mm, przebojowości, bycia tym, kim chcecie być, bycia przebojowym, pełnym sukcesu, mm, bycia na topie, po prostu. Także wszystkiego dobrego na dzisiaj, kochani. Pa, pa.